I ruszyły. Wyścig się rozpoczął. Bardzo ładnie tutaj Los Manios na prowadzeniu przy wewnętrznej Lady Lira. Natomiast sporo straciły na starcie Spaggiari i Frankel Bay. Dość mocno stawka rozrzucona z przodu. Teraz na prowadzenie wychodzi Krati. Krati na drugiej pozycji Los Manios, na trzecim miejscu galopuje Sonador. Klacz ładnie przesuwa się do przodu. Czwarta Lady Lira i na piątej pozycji Princess Emily. Na prostej, na prowadzeniu jest bliżej wewnętrznej Sonador. Polem finiszuje Krati. Sonador Krati. Do celownika zostało jeszcze 200 metrów. Bardzo ładnie galopuje, prawdopodobnie po zwycięstwo Sonador. 50 metrów do celownika, Sonador z przewagą na drugiej pozycji, Krati na trzecim miejscu Princess Emily.